W ostatnim czasie odbył się też konkurs matematyczny Asy z trzeciej klasy. Była to jubileuszowa 10. edycja konkursu. Wzięło w nim udział 15 uczniów, po 5 z trzech łukowskich szkół podstawowych, którzy zwyciężyli w eliminacjach wewnątrzszkolnych. Najlepsi matematycy z klas trzecich spotkali się w zespole szkolno-przedszkolnym. Za zadanie mieli rozwiązać 10 zadań. Najlepszymi matematykami okazali się Weronika Salomończyk ze Szkoły Podstawowej nr 1, Daniel Kaźmierczak ze Szkoły Podstawowej nr 4, Szymon Kaczor ze Szkoły Podstawowej nr 5, Bartosz Paszkiewicz ze Szkoły Podstawowej nr 1 i Mikołaj Sidoruk ze Szkoły Podstawowej nr 5. Organizatorami konkursu były Anna Pudełek, Barbara Ponikowska, Bożena Pilska, Agnieszka Jezierska, Katarzyna Puszcz i Marzanna Nowicka. Laureaci konkursu Asy z trzeciej klasy zostali nagrodzeni podczas Dni Łukowa.